Bajka terapeutyczna Sąd nad czarną owcą. Autor Agnieszka Łagan. Czyta Krzysztof Łagan. Wysoki sądzie, to jego wina. Stratował moje pole. Znowu wdał się w bójkę, zranił rogami moje cielątko. Jest owcą, a trzyma się z wilkami. Kto wie, co on tam jeszcze kombinuje z tym stadem złoczyńców. W kierunku czarnej owcy rzucane były kolejne sekwencje oskarżeń. Nie uczy się i wagaruje, jest nieodpowiedzialny. Po raz kolejny był pod wpływem upojnych jagód i zniszczył ogrodzenie. Nie respektuje żadnych zasad. Co z niego wyrośnie? Baran o ciemnym runie siedział naburmuszony na ławie oskarżonych i wyzywająco rzucał gniewne spojrzenia oskarżycielom ze wsi. To dla niego nie była nowość. Zawsze słyszał, że jest tym złym, sprawiającym problemy. Czarna owca, tak go nazywali w rodzinie. Kipiała w nim złość i chęć zemsty. Przecież ci, co go tak natarczywie, choć nie bezpodstawnie oskarżają, nic nie rozumieją. Oskarżyciele z napięciem oczekiwali na werdykt sędziego. Ten, wyprostowany, pełen majestatu, zabrał głos. Jak to jest, gdy nie ma dla ciebie miejsca? Jak to jest być w stadzie z tymi wybranymi, cudownymi, najlepszymi? Jak to jest, gdy nikt się tobą nie interesuje? Jak to jest czuć nienawiść i wrogość do najbliższych? Jak to jest żyć w odrzuceniu, osamotnieniu, poczuciu krzywdy? Jak to jest, gdy inni szukają w tobie problemu, by ukryć własne? Potem sędzia zwrócił się do oskarżonego. Jak się nazywasz? Czarna owca, nie dosłyszano, warknął gniewnie pozwany. Jak się naprawdę nazywasz? Jakie jest twoje imię? Nie pamiętam. Zawsze wołano do mnie, znowu sprawiasz problemy? To twoja wina. Do grobu mnie zaprowadzisz. Nie pamiętam, jak się nazywam, naburmuszył się baran i szurał racicami. Sędzia niezrażony kontynuował. Nie da się ukryć, że twoje czyny były naganne. Wyrządziły wiele zła innym i tobie. Wielu krzywd nie da się już naprawić. Tu sędzia zrobił znaczącą pauzę i ponownie zwrócił się do oskarżonego.
Na ławie oskarżonych powinni też zasiąść ci, którzy sprawili, że nie pamiętasz, jakie masz imię. Ci, którzy sprawili, że uwierzyłeś, że jesteś czarną owcą. Ci, którzy cię nie zauważali i obwiniali, aby odwrócić uwagę od własnych przywar. Proces resocjalizacji nie będzie trwał krótko i nie będzie łatwy. Zaczniemy od tego, że zmienisz stado. Przydzielę ci indywidualnego pasterza, który będzie o ciebie dbał i pilnował. Będziesz się uczył nowych zasad i obyczajów. Będziesz miał szansę wyrzucić z siebie gniew i poczucie krzywdy. Zobaczysz, że można żyć inaczej i doświadczysz, że kolor runa nie determinuje, kim jesteś w środku. Przypomnisz sobie swoje prawdziwe imię. Taki jest mój werdykt.